Witam Was wszystkich serdecznie, tutaj Michał ze Świata Shishy. Yy, dzisiaj chciałem Wam pokazać najnowszą serię od Aladina. To już nie jest najnowsza seria, bo ona już trochę jest na rynku, ale Aladin bardzo ją rozbudował o dużą ilość modeli. Jest to seria EPOX, czyli jest to tak, bazą tej serii jest yy, konstrukcja materiałów tak jak serii M V P, o której Wam nagrywałem już filmik, czyli Most Value Pipe, stal nierdzewna V dwa, czyli taka najwyższej jakości jakby materiały wykonania i precyzja wykonania wśród Aladinów. I Aladin zrobił serię Epoxa taką bajerancką z kilku powodów. Przede wszystkim EPOX, jak nazwa wskazuje, kolumna dymu w tych Aladinach wykonana jest z żywicy epoksydowej. No pięknie to wygląda. Tutaj Daniel pokaże Wam te e, kolumny dymu, są różne, czerwone, zielone, niebieskie, świecące, fioletowe. Pięknie to wygląda. Jak szukacie takiej designerskiej sziszy, to te epoksy naprawdę robią wrażenie. Jest też wersja, która świeci, jak się naświetli. Później Wam pokażemy to na zdjęciach i na filmiku. Także to jest ten taki pierwszy bajer w tych epoksach. Można też już w modelach tych mniejszych sobie wymieniać te kolumny dymu, dokupywać ją w różnych kolorach, czyli macie sziszę bazową i kupujecie sobie w różnej tam wersji te kolumny i sobie ją zmieniacie. I to jest jedno, nie? Takie, takie kwestia designerska. Ale Aladin poszedł tutaj o krok dalej i wprowadził coś innowacyjnego na rynku, chociaż gdzieś już to widziałem w jakiejś innej sziszy, ale jeżeli chodzi o europejski rynek, niemiecki, zachodni, to Aladin jest jakby pionierem, że w tych sziszach mamy możliwość odpowietrzania w różnych wariantach. Aladin daje nam takie dwa pierścienie jakby i one są tak. Jeden pierścień jest już tutaj zamontowany i jeszcze mamy drugi pierścień, który sobie możemy zamontować tutaj. I w tym momencie mamy tak naprawdę przy modelu trzysta sześćdziesiąt Epoxie Pro dziewięć opcji puszcza-, odpowietrzania dymu. Dmuchniemy sobie tu, leci nam dym tu w dół. Możemy wkręcić sobie tą podkładeczkę, dym nam leci tu jak z takiej rakiety. Damy ją odwrotnie, o Jezu, leci do góry. Możemy zrobić wodospad z talerza, spod talerza. W modelach prostych e, trzysta sześćdziesiąt są jeszcze dziurki w korpusie. Jak odpowiednio ustawimy te przejścióweczki, to dym wylatuje z każdej strony. No, fajny bajer, mega. Zobaczcie sobie, jak to wygląda na zdjęciu te warianty.
Tak jak widzieliście, no jest dużo możliwości, można się pobawić z tym niesamowicie. Także tutaj Aladin zrobił no bajerancką sziszę, naprawdę dobrej jakości, bo to jest ten standard co M V P, czyli te najlepsze wykonanie ze stali V dwa A, plus te dodatkowe bajery, także naprawdę piękne szisze. E, szeroki wybór, ym, numeracja jest podobnie jak w M V P, czyli trzysta sześćdziesiąt to jest trzydzieści sześć centymetrów, takie małe, później są czterysta sześćdziesiąt, czterysta dwadzieścia pięć, duże epoksy. Yy, macie też możliwość wyboru, bo są chyba dwie serie cztery dwa pięć na uszczelki montowane, także jak ktoś preferuje sziszę na uszczelkę, to Aladin też tu wprowadził. Jest to wygodne pod kątem, nie wiem, stłuczenia dzbana, bo w tym momencie możecie sobie dobrać dowolny dzban, yy, tylko o tej średnicy, a nie musicie akurat z danym gwintem, nie? Także tak reasumując, jak szukacie porządnej sziszy, yy, designerskiej, z bajerami, żeby się pobawić tym dymem, yy, to naprawdę polecam Wam szczerze Aladina Epoxa. Zobaczcie sobie, co się kiedyś tam bawiliśmy z tym dymem, z dymem, z tym dymem przy tym małym epoksiku. Tu mamy trochę, trochę nagrań, jak sobie to nagrywaliśmy, jak puszczaliśmy ten dymek. Zobaczcie ten drugi filmik. Tak, żebyście widzieliście, także, także trochę nam to musicie pokombinować sami, bo tych wariantów jest dużo. Naprawdę jest bajery z tym. Yy, co? Dodatkowo jeszcze ten modelik świeci w ciemności. Też Wam to nagraliśmy. Zobaczcie sobie, jak to świeci. Trochę średnio to wyszło, bo to ciężko było nagrać w nocy. No, także co? Yy, porządne szisze yy, w rozsądnej cenie, jeżeli chodzi o tą jakość i tą ilość gadżetów. I jeszcze mam dla Was yy, niespodzianeczkę. Jak wpiszecie sobie ten kodzik, to otrzymujecie w naszym sklepie dziesięć procent rabatu na wszystkie Aladiny Epoxy. Yy, polecam, dziękuję, zapraszam, dużych buchów Wam życzę i do zobaczenia gdziekolwiek w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, cześć!